Odebrali nam wolność, ale nie mogą odebrać nam talentów. Osiągamy sławę za granicą bez pytania ich o zgodę. Mówiła Helena Modrzejewska, wybitna polska aktorka dramatyczna, która w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku wyemigrowała do Kalifornii w Stanach Zjednoczonych. W tych słowach Modrzejewska opisywała losy tysięcy Polaków, którzy często w dramatycznych okolicznościach opuszczali zajętą przez zaborców i pozbawioną własnej państwowości ojczyznę i wyruszali w świat w poszukiwaniu możliwości kształcenia, pracy i osobistej wolności. Wielu z nich wspaniale przysłużyło się nowym, przybranym ojczyznom, pozostawiając w najdalszych zakątkach świata ślady polskiego geniuszu. To oni, budowniczowie świata, dzięki swoim talentom, edukacji i pracy przyczynili się do rozwoju światowej nauki i techniki, a efekty ich działań są podziwiane do dziś. Po upadku powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku wielu Polaków zostało zmuszonych do opuszczenia kraju. Byli wśród nich politycy, artyści, żołnierze powstania oraz wielkie umysły, które sprawiły, że Polska była na ustach wielu narodów. Jednym z nich był inżynier budowniczy dróg, mostów i linii kolejowych na terenie Kanady Kazimierz Stanisław Gzowski. piątego marca tysiąc osiemset trzynastego roku w Petersburgu przychodzi na świat Kazimierz Stanisław Gzowski. Jego rodzina wywodzi się ze szlachty kresowej herbu Junosza. Rodzicom zależy na tym, aby ich syn miał jak najlepsze wykształcenie. Posyłają go więc do Liceum Krzemienieckiego, polskiej szkoły na Wołyniu, znanej wówczas z doskonałej kadry nauczycielskiej oraz wybitnych absolwentów. Kazimierz kończy szkołę w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Ojciec Stanisław Gzowski, dyplomata i oficer carski, nie zamierza jednak zmarnować potencjału syna i gdy ten kończy siedemnaście lat, namawia go do wstąpienia do Korpusu Inżynierów Wojsk Rosyjskich. Młody Kazimierz, ulegając namowom ojca, zostaje saperem w carskim korpusie saperów. Kiedy wybucha powstanie listopadowe, do Królestwa Polskiego wysłane zostają wojska carskie. Ich zadaniem jest stłumienie polskiego zrywu. W rosyjskim wojsku wysłanym do Polski znajduje się również młody Gzowski. Wewnątrz chłopaka rodzi się konflikt. Nie chce występować przeciwko Polakom. Dezerteruje z armii carskiej na rzecz wstąpienia do wojsk powstańczych. Rozpoczyna służbę w korpusie Józefa Dwernickiego, również jako saper. Bierze udział w zwycięskiej bitwie pod Stoczkiem, w bitwie pod Grochowem oraz bitwie pod Wołyniem, która w znacznej mierze przesądziła o upadku powstania listopadowego.
Razem z trzecim Pułkiem Strzelców Konnych pod dowództwem Józefa Dwernickiego przekracza granicę Austrii, gdzie zostaje internowany. W tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku władze austriackie wymuszają na nim oraz grupie ponad dwustu pięćdziesięciu powstańców emigrację do Stanów Zjednoczonych. Wydarzenia związane z powstaniem powodują, że Kazimierz mężnieje. Po przybyciu do Stanów Zjednoczonych Gzowski, dający się poznać jako poliglota, utrzymuje się z pracy nauczyciela języków obcych. Oprócz języka polskiego zna także angielski, niemiecki, włoski oraz rosyjski.
No, Łukasz. Один, два, три, четыре, пять.
Один, два, три, четыре, пять.
Ну, хорошо.
Так?
Kazimierz doskonale posługuje się także szablą, co pozwala mu dorabiać w charakterze instruktora szermierki. W międzyczasie kończy studia na Wydziale Prawniczym i uzyskuje obywatelstwo amerykańskie, co umożliwia mu rozpoczęcie pracy w kancelarii adwokackiej w Beaver w stanie Pensylwania. Jednak to nie prawo będzie największą pasją naszego bohatera. W tym czasie w Stanach Zjednoczonych trwają prace nad rozbudową linii kolejowych. Kazimierz, powołując się na swoje doświadczenie sapera, zdobywa posadę inżyniera nadzoru, dołączając do zespołu budującego linię kolejową z Nowego Jorku do rejonu Wielkich Jezior. Pracując pod skrzydłami szefa budowy większości tego typu inwestycji w Stanach Zjednoczonych, Williama Milnora Robertsa, Gzowski daje się poznać jako utalentowany inżynier. Nie tylko jednak praca zajmuje naszego bohatera. Podczas pobytu w miejscowości Erie Gzowski zakochuje się w córce miejscowego lekarza Charlotcie Beebe. Jesienią roku tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego zmienia wyznanie na anglikańskie i żeni się z Charlottą. Para doczekała się ośmiorga dzieci, a każdemu męskiemu potomkowi Gzowski nada tradycyjne polskie imię.
Dwa lata po ślubie w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku Kazimierz wyjeżdża w służbową podróż do miasta Kingston w stanie Ontario w Kanadzie, gdzie jego drogi krzyżują się z Charlesem Bagotem, ówczesnym gubernatorem Kanady.
Jak się panu jechało tutaj w nasze strony?
Nieźle, nieźle, jak pan wie, lubię kolej. <laughs>
A więc przejdźmy do rzeczy. Muszę przyznać, że zrobił pan na mnie wrażenie, panie Gzowski. Pańskie doświadczenie robi wrażenie.
Jest mi bardzo miło, panie gubernatorze. Jestem otwarty na wszelkie propozycje.
A co pan powie na posadę rządowego inżyniera w służbie kanadyjskiej?
Czuję się zaszczycony, panie gubernatorze. Będzie to dla mnie wielki zaszczyt.
Polski emigrant chętnie przyjmuje propozycję Charlesa Bagota i jeszcze tego samego roku wraz z rodziną przenosi się do Kanady. Kazimierz swoją pracę w Kanadzie rozpoczyna od koordynacji ogromnej inwestycji – budowy drugiego kanału Wellandzkiego. Na pograniczu Stanów Zjednoczonych i Kanady zlokalizowany jest tak zwany rejon Wielkich Jezior. Położone na różnych wysokościach jeziora Górne, Huron, Michigan, Erie i Ontario obejmują swoją powierzchnią obszar większy niż niejeden kraj. Erie i Ontario słyną przede wszystkim z łączącej je rzeki Niagara, która płynąc z jeziora Erie do Ontario musi pokonać prawie stumetrową różnicę poziomów. Drugi kanał Wellandzki, przy budowie którego pracuje Gzowski, to droga wodna umożliwiająca statkom ominięcie wodospadu Niagara podczas żeglugi na Wielkich Jeziorach. Konstrukcja liczy aż czterdzieści trzy kilometry. Aby statki mogły przepłynąć kanał, trzeba zaprojektować i zbudować aż osiem wielkich śluz. Realizacja projektu jest dużym sukcesem. Umożliwia żeglugę pomiędzy stanem Ontario w Kanadzie a Erie w Stanach Zjednoczonych. Otwiera też dostęp do Atlantyku wszystkim pięciu jeziorom położonym na pograniczu Kanady i Stanów Zjednoczonych. W roku tysiąc osiemset czterdziestym drugim Gzowskiemu udaje się awansować na stanowisko superintendenta Departamentu Robót Publicznych w Górnej Kanadzie. Przez najbliższe lata zajmuje się więc tworzeniem kanadyjskiej infrastruktury lądowej i wodnej. Buduje linie kolejowe, mosty, drogi, porty, szlaki i kanały wodne. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku przenosi się wraz z żoną i dziećmi do Sherbrooke w prowincji Quebec, gdzie przyjmuje posadę głównego inżyniera przy budowie kolei Saint Lawrence and Atlantic Railroad. Tam kariera Kazimierza rozwija się prężnie. Budując setki kilometrów kolei, otrzymuje przydomek pioniera kolei kanadyjskiej.
W latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku Kazimierz postanawia porzucić służbę publiczną i otworzyć własną firmę budowlaną w Toronto, gdzie osiedla się już na stałe. Firmę nazywa Gzowski and Company. Buduje także hutę produkującą tory kolejowe Toronto Rolling Mills, będącą pierwszą taką hutą w Kanadzie. Wnętrze huty uwiecznia na swoim obrazie jeden z pierwszych profesjonalnych artystów w Toronto, William Armstrong, irlandzki emigrant zajmujący się nie tylko sztuką, ale i inżynierią kolejową. Kazimierz, mający zamiar zostać w Toronto na stałe, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku buduje dla siebie i swojej rodziny imponującą wiktoriańską rezydencję na obrzeżach miasta. Nie zamierza jednak spoczywać na laurach i kontynuuje swoją pracę. Jest autorem kilku mostów, między innymi kamiennego na rzece Otonabee oraz żelaznego na kanadyjskiej rzece Thames. Prawdziwą sławę przynosi mu jednak zbudowany przez niego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku most na rzece Niagara, International Railway Bridge. Most miał aż tysiąc sto metrów długości, łączył Kanadę ze Stanami Zjednoczonymi i był wówczas najdłuższym mostem w całej Ameryce, a jego środkowe przęsło było obrotowe. Realizacja przynosi Polakowi sławę wielkiego inżyniera oraz światowy rozgłos. Gzowski pracuje również przy budowie kolei Grand Trunk Railway, gdzie podobno jest autorem najważniejszych odcinków na trasie. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku Polak inicjuje ideę ochrony wodospadu Niagara. Wkrótce wraz z trzyosobowym komitetem założycielskim otwiera Park Narodowy Niagara Falls. Dwa lata później teren parku staje się własnością rządu. Następnie Kazimierz otrzymuje stanowisko pierwszego komisarza Komisji Parków Niagara, Niagara Parks Commission. Tablica upamiętniająca naszego bohatera znajduje się po dziś dzień w Parku Narodowym Niagara Falls w stanie Ontario. Po dziś dzień funkcjonuje również nagroda, którą Gzowski ufundował w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, medal Kazimierza Gzowskiego, który przyznawany jest co roku inżynierowi mającemu największe zasługi w dziedzinach wielkich konstrukcji, geodezji oraz inżynierii budowlanej. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku królowa Wiktoria przyznaje Kazimierzowi Gzowskiemu brytyjski tytuł szlachecki. Kanada należy wówczas do korony brytyjskiej, a polski emigrant, jako pierwszy mieszkaniec brytyjskiej kolonii, zostaje obdarzony przez królową mianem jej honorowego adiutanta. Nasz bohater za swoje zasługi zostaje również odznaczony orderem Świętego Michała i Świętego Jerzego, brytyjskim odznaczeniem przyznawanym za wysokie osiągnięcia w służbie zagranicznej Wielkiej Brytanii.
Wasza królewska mość.
Wielce szanowni państwo, brytyjski tytuł szlachecki i komandoria Orderu Świętego Michała i Świętego Jerzego to dla mnie najwyższe wyróżnienie. Dziękując za ten zaszczyt, pragnąłbym nadmienić, że czuję się również szlachcicem polskim, choć władze carskiej Rosji pozbawiły mię tego tytułu z politycznych względów. Nie mogąc służyć Polsce, swe najlepsze lata oddałem przybranej ojczyźnie, która przyjęła mię jak syna, za co składam najwyższe podziękowania.
Osiem lat później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, Kazimierz przegrywa walkę z chorobą i umiera w swoim domu w Toronto w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Wczoraj rano, gdy straszliwa burza z piorunami ustąpiła i poranne słońce zaglądało nad wschodni horyzont, duch jednego z najznakomitszych obywateli Toronto uleciał w powietrze, napisała jedna z miejscowych gazet. Nie ma wątpliwości, że Kazimierz Gzowski w ogromnym stopniu przyczynił się do cywilizacyjnego rozwoju Kanady. Na nabrzeżu Toronto wzdłuż jeziora Ontario do dziś funkcjonuje park imienia Sir Kazimira Gzowskiego, zaś wewnątrz parku zlokalizowany jest industrialny pomnik upamiętniający inżyniera. W Kanadzie Gzowski jest patronem wielu szkół, instytucji, ulic i placów. W mieście Peterborough funkcjonuje też uczelnia jego imienia. W Polsce jednak wciąż pozostaje postacią nieznaną.